Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Tak jak Wam zapowiadałam w poprzednim filmiku z nowościami od firmy EcoSpa, dzisiaj Wam pokażę kosmetyki, które pojawiły się ostatnio u mnie w, i w kosmetyczce, i w, w makijażu. Także jeżeli jesteście ciekawi, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, ponieważ dzisiaj Wam pokazuję produkty naprawdę przystępne cenowo, gdzie możecie skorzystać na wielu atrakcyjnych ofertach. No i myślę, że wiele z tych produktów również się pojawiło już u Was wcześniej w domu, także zaczynamy może od sklepu Ekobieca. Zamówiłam sobie trzy produkty, e, trzy palety, e, które bardzo mnie ciekawiły od jakiegoś czasu i stwierdziłam, że to jest ten moment, kiedy mam zachciankę na coś z kolorówki, a nie chciałabym wydawać za wiele właśnie na kosmetyki. I pomyślałam właśnie o firmie Makeup Revolution. I za sprawą Dress in Mint, która wykonywała naprawdę cudowny, fajny i przede wszystkim prosty makijaż dzienny, skusiłam się na paletę Essential Mattes. To są wszystkie matowe cienie, zarówno w beżach, jak i fioletach, a także w żółciach, które doskonale i e, przede wszystkim moim zdaniem e, dobrze wykończą nasz makijaż. Także tutaj mamy wszystkie cienie matowe. Ja takiej palety szukałam, która by była pod ręką do wykonania szybkiego makijażu e, i paleta kosztowała dwadzieścia złotych, także e, naprawdę moim zdaniem super. Ja Wam pokażę na tej palecie może makijaż a la banan, czyli właśnie e, ładne wykonturowanie powieki e, i załamania powieki przede wszystkim. Kolejną paletą to jest Makeup Revolution All About Cream. Tak jak Wam pisałam, miałam ochotę ostatnio na kremowe róże, bardzo polubiłam ostatnio taką formułę, a nie chciałam też za bardzo, um, um, nie chciałam, żeby mnie kusiły jakieś wyższe ceny, dlatego też spojrzałam również do Makeup Revolution i znalazłam tam paletę za piętnaście złotych na stronie Ekobiecej. Um, bardzo często wykorzystuję tą paletę do na przykład szminek, um, jako szminki. E, cienie są nie, cienie, róże są niezwykle napigmentowane, także musimy uważać. Najpierw otrzyjmy sobie skórę dłoni, a dopiero później nakładajmy na przykład skunksem na nasze policzki. Jak chcecie, to mogę Wam zrobić test tej palety, bo myślała, pomyślałam, że będzie to naprawdę fajny i ciekawy filmik, ponieważ będziecie mogły zobaczyć te róże w akcji. Także paleta kosztowała mnie piętnaście złotych i to nie jest żadna chyba promocja na Ekobiecej, także jeżeli macie pomysł na jakieś zamówienie z tamtej strony, to jak najbardziej sobie to dorzućcie do koszyka. Kolejną paletą to jest Golden Sugar i to są, to jest paleta takich rozświetlaczy, róży. Ja chciałam coś, co miałoby wykończenie satynowe, jednocześnie się błyszczało um, i miałam ochotę właśnie na takie róże, także tutaj się skusiłam na taką paletę. Bardzo ładne cienie, bardzo ładne cienie, bardzo ładne róże, które mają zarówno wykończenie takiego rozświetlacza, także jeżeli będziecie na przykład bardziej opalone, z wielu kolorów można równocześnie skorzystać jako rozświetlacz. Natomiast na ten moment, na porę zimową, bardzo Wam polecam ten kolor. Mamy tutaj jeden matowy bronzer, także myślę, że paleta Wam się sprawdzi. Cena to około trzydzieści złotych, także nie jest wygórowana, a naprawdę miło sobie coś czasem po prostu sprawić z kolorówki.
Eee, a propos kolorówki, to tutaj Wam pokażę jeszcze dwa kosmetyki Essie. E, są to lakiery do paznokci, już chyba wszystkim znane. I ja miałam ochotę na coś bardzo lekkiego, e, kremowego, takiego pastelowego i akurat skusiłam się na promocję dzięki koleżance, która dała mi znać, a ponieważ można było w Hebe kupić e, dwa lakiery w cenie jednego, także zapłaciłam razem trzydzieści dwa złote. Wiem, że wiele z Was skusiło się również na tą promocję, także się cieszę, ponieważ e, lakiery Essie są bardzo dobre jakościowo. E, a że ja nie miałam żadnego w swojej kolekcji, to stwierdziłam, że od takich kolorów może zacznę i kupiłam Muchi Muchi oraz Minty Candy Apple. Także bardzo fajne, naturalne kolory, ja bardzo takie lubię. Teraz lubię taki spokój na paznokciach, ale widziałam, że Essie ma naprawdę wiele ciekawych, em, wiele ciekawych kolorów, na które myślę, że teraz wiele z Was się skusi, ponieważ idzie lato. E, dalej, może pokażę Wam produkty z Tołpy, ponieważ też mnie pytałyście o te produkty, jak mi się sprawdzają. Ja e, używam trzech z pięciu kosmetyków, które sobie kupiłam właśnie na tej stronie. I zacznę może od produktów, których jeszcze nie otwierałam, czyli e, Tołpa Botanic e, Czarna Róża. I tutaj mamy odżywczy krem miód regenerujący na noc i na dzień. E, kropelka oznacza bogatą formułę, także jeżeli będziecie wybierały kosmetyk, najpierw sprawdźcie, jaką formułę ma kosmetyk, ponieważ tutaj mamy bogatą i lekką. E, ja chciałam coś bardzo regenerującego, a jednocześnie bardzo ładnie pachnącego. I tutaj czarna róża, jak wiecie, katowałam ostatnio, Was ostatnio ją na Facebooku. E, bardzo mi się fajnie sprawdza ta czarna róża, jest bardzo ładnie nawilżająca, kojąca. Ja tych produktów jeszcze nie testowałam, ale jak już przetestuję, ponieważ one nie mogą zostać otwarte, e, ponieważ są ważne tylko trzy miesiące, także myślę, że jeszcze poczekają w kolejce, aż zużyję pozostałe kremy, które teraz mam. I coś, co bardzo mi pomaga właśnie przy aktualnych kremach, przy nawilżaniu skóry, kiedy na przykład jestem w pracy, jest mi gorąco, czy kiedy, kiedy chcę, żeby mi się krem właśnie szybko wchłonął. I w tym celu właśnie używam mgiełki Tołpy Botanic Białe Kwiaty, orzeźwiająca mgiełka tonik dwa w jednym. I tutaj mamy składniki jak różę stulistną, jaśmin, stokrotkę i wodę różaną. Produkt przepięknie pachnie, to jest seria Białe Kwiaty. Bardzo wydajna i jednocześnie moim zdaniem naprawdę zapewnia nam duży luksus w korzystaniu z tego kosmetyku um, i naprawdę może zastąpić śmiało wodę termalną, ponieważ ja Wam może zrobię test, jak ja tego produktu używam. I teraz na przykład moja skóra jest taka glow, taka bardzo fajna i ona się bardzo szybko wchłania, a jednocześnie można ją używać na makijaż, także nic Wam się nie rozmarzy, spokojnie możecie używać tego produktu, bardzo ładnie pachnie i myślę, że na długo zagości w mojej kosmetyczce, ponieważ zarówno jak i um, zarówno ceny na stronie Tołpy, jak i w Hebe na przykład są praktycznie że identyczne, ale ja skorzystałam z newslettera i zyskałam na tym trzydzieści złotych, także moje zamówienie wyniosło dziewięćdziesiąt złotych zamiast sto dwadzieścia, także zachęcam Was, ponieważ um, Na maila chyba też dostajecie wiele ofert właśnie ze sklepów, także Tołpa chyba Wam nie zrobi różnicy, a można naprawdę skorzystać z wielu przecen, które również są dostępne w Hebe, na przykład minus dwadzieścia procent. Kolejnym kosmetykiem, który moim zdaniem zasługuje na miano tańszego odpowiednika e, rozświetlającego produktu firmy Vichy, czyli e, ko-, mm, kremu pod oczy Idealia. Ja używam tego produktu z wielką przyjemnością, e, sięgam po niego częściej niż po Vichy i naprawdę jestem z niego strasznie zadowolona. Produkt bardzo ładnie nawilża skórę, e, skórę twarzy i dzisiaj też to mm, zauważyłam, ponieważ nakładałam właśnie olejek z Clarins, e, krem z Mixy, który Wam zaraz pokażę, i krem właśnie pod oczy. Ja najpierw nakładam krem pod oczy, a dopiero później pozostałe kosmetyki. I naprawdę jeszcze rano czułam, aż moja skóra jest nawilżona. Teraz też zresztą to czuję, a przy okazji mi się kosmetyki nie wałkują, nie rolują na tym, na tym produkcie. Em, także raczej staram się używać tego produktu na noc, ale czasami po niego sięgam rano, e, ale też rano korzystam właśnie częściej z Vichy, bo jest taki bardziej rozświetlający, ale jednocześnie uważam, że one mają działania podobne, także jeżeli chcecie kupić produkt w regularnej cenie z Tołpy za dwadzieścia złotych, e, to jak najbardziej Wam polecam, ponieważ Vichy kosztuje sto pięć i tak, dobrze słyszycie, tym razem Wam polecam coś innego niż Vichy. E, kolejnym kosmetykiem, em, który zaraz Wam pokażę, bo jeszcze Wam pokażę, może kończę tołpę. E, krem do rąk, e, również z, e, z serii Czarnej Róży, ponieważ ten zapach mnie po prostu zniewolił. Ja uwielbiam te kosmetyki, na pewno wiele produktów tutaj zostanie u mnie w pielęgnacji na stałe, ponieważ ten kosmetyk jest bardzo dobry. Ja Wam pokazywałam wcześniej, e, masło awokado w poprzednim filmiku. Natomiast, e, to działa bardzo podobnie. Tego używam kosmetyków w ciągu dnia, a tamtego masła awokado na noc. Także bardzo, bardzo fajny. No i tutaj mamy czarną różę, masło babasu i masło shea. Także super. Dla mnie kosmetyk rewelacja. E, kosmetyk, który używam zarówno na dzień, jak i na noc. Teraz właśnie testuję ten produkt. E, i wczoraj, e, wczoraj właśnie sobie przetestowałam, e, czy testuję cały czas, e, na wieczór właśnie ten kosmetyk z, e, olejkiem Clarins, o który się pytałeś, jest naprawdę rewelacyjny, ale to Wam powiem pewnie w ulubieńcach, bo naprawdę bardzo, bardzo jestem zaskoczona tym, jak moja skóra wygląda rano i ten duet jest po prostu świetny, także Mixa czterdzieści pięć plus. No wiem, że tutaj wybrałam troszkę wyższą półkę, jeżeli chodzi o lata, ale, y, ten produkt jest niezwykle ujędrniający i moja skóra jest jak taka piłeczka, bardzo, bardzo fajnie, e, te kosmetyki razem współgrają. Dodatkowo kosmetyk jest tani, ponieważ kosztuje dwadzieścia pięć złotych, w regularnej cenie trzydzieści pięć, także dla mnie, mm, jeżeli chodzi o cenę kremu, to jest naprawdę bardzo mało, ponieważ wiecie, ile ja czasami potrafię zainwestować w krem, także, e, jeżeli się zastanawiacie nad jakimiś droższymi kosmetykami, to może najpierw skorzystajcie z Mixy, ponieważ dla mnie produkt jest rewelacyjny. Ja Wam pokażę ten produkt w produktach godnych uwagi i troszeczkę więcej o nim powiem, także teraz się nie rozwodzę na temat tego produktu. I w Carrefourze razem z tym kremem kupiłam Garnier płyn micelarny.
trzy w jednym, skóra mieszana i normalna. E, zrobię Wam test jeszcze e, dwóch pozostałych płynów micelarnych, które aktualnie używam i zobaczymy, czy jest różnica między wersją różową. E, w zapachu chyba troszeczkę jest, natomiast słyszałam wiele dobrego o tym produkcie, także skorzystałam z promocji za trzynaście złotych, kupiłam taki produkt. Dodatkowo on ma czterysta mililitrów, także myślę, że jest bardzo, bardzo wydajny i warto w takiej cenie się na niego skusić. I w Carrefourze kupiłam również, tak dobrze widzicie, szare mydło Biały Jeleń. Znaczy to jest mydło naturalne, hipoalergiczne i to jest jedyny produkt, który domywa mi naprawdę bardzo ciężkie podkłady, mimo że ma bardzo delikatny skład. Także to jest właśnie dziwne, że wszystkie produkty, które wcześniej testowałam i miałam wrażenie, że one naprawdę sobie dadzą radę, wymiękły przy tym produkcie. To po prostu wymywa mi wszystko, gąbeczkę Beauty Blender, naprawdę jestem zadowolona, a produkt kosztuje trzy złote, także naprawdę spróbujcie. I pytałyście się mnie właśnie, czy jest różnica między w płynie a tym w kostce. Myślę, że w kostce jest po prostu lepsze. Byłam, i to dzięki jednej z moich widzek, byłam w sklepie L'Occitane i dostałam w prezencie dwa kremy do rąk. Tutaj mamy taką puszeczkę, w której mamy do przetestowania dwa produkty. Kremy do rąk L'Occitane są okrzyknięte jednym z najlepszych produktów do pielęgnacji dłoni. Także ja też chciałam się skusić na te produkty i po, po pracy po prostu pojechałam do manufaktury, gdzie wybrałam sobie właśnie, znaczy dostałam tą puszeczkę, ale również posłuchałam o wielu ciekawych kosmetykach. Jeżeli już na przykład coś możecie dostać w gratisie, to też dajmy się wykazać sprzedawcom i ja właśnie posłuchałam o różnych produktach L'Occitane. Niektóre mnie zaciekawiły, ale też uważam, że ta marka jest droga, także trzeba się bardzo zastanowić nad produktami, które wybieracie. Ale jeżeli chcecie coś sztandarowego z tej firmy, to jak najbardziej Wam polecam masło, ponieważ masło, znaczy te kremy do rąk, ponieważ są to produkty po prostu tej marki takie, to są bestsellery po prostu. Bardzo dobre, mam wersję różaną i waniliową, także naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona tymi produktami. I na koniec pokażę Wam maseczkę z Tołpy Czarna Róża. To jest taka specyficzna maseczka, bo ona jednocześnie ma w sobie peeling, także nie róbcie wcześniej peelingu. Ja zrobiłam ten błąd, że zrobiłam peeling wcześniej, to taki mocny. A później jeszcze mamy tutaj łupiny orzechów w tym produkcie. E, bardzo, bardzo nawilżająca maska. Ja bym zrezygnowała z tych, z tych drobinek, ponieważ one jeszcze zostają w opakowaniu, co jest niewygodne i marnujemy ten produkt, ale świetnie koi, regeneruje, dlatego też bardzo jestem ciekawa tych kremów, także dajcie znać, jeżeli używałyście, bo produkt mnie naprawdę zaskoczył, także y, maseczka kosztuje siedem złotych, myślę, że będę się często wybierać do Hebe po nią. I coś, co Wam pokazywałam i też naprawdę dużo mi komentowałyście pod, pod tym zdjęciem na Facebooku, e, że można zdobyć Effaclar Duo za nawet trzydzieści pięć złotych. Ja niestety nie mam takich bardzo tanich aptek tutaj w Łodzi, bo no Łódź jest jednak dużym miastem i tutaj każdy chce zarobić i zauważyłam, że mniejsze miejscowości mają tańsze apteki.
Ale ja skusiłam się za, w aptece Gemini za czterdzieści dwa złote na Effeclar Duo Plus. E, bardzo fajny krem, też mi pisało się, że równie szybko Wam leczy do niedoskonałości jak mnie, także jeżeli mam jakiś wysyp, czy na brodzie, czy tutaj w okolicach żuchwy, to po prostu na całą buzię nakładam e, ten krem, który dodatkowo nawilża mi moją skórę, a jednocześnie redukuje niedoskonałość, także jeżeli szukacie szybkiej, e, szybkiej, szyb-, szybkiego rozwiązania na Wasze niedoskonałości, tak najbardziej Wam polecam ten kosmetyk, bo nie jest drogi, a podobno jest bardzo wydajny i bardzo szybko działa, także jak dla mnie rewelacja. I pokażę Wam na zakończenie kosmetyk, na którym się strasznie zawiodłam, ponieważ zamawiałam go z chyba Ezewy, czy z jakiegoś takiego taniego sklepu z koleżanką, dorzuciłam się i po prostu jest to W siedem rozświetlający korektor. Właśnie chciałam Wam robić test na żywo bardzo długo i po prostu nie mogę wykręcić tego produktu, także jest on jakby, jest to jakby opakowanie felerne, nie wiem, co się z nim dzieje.
Tym produktem naprawdę i po prostu go nie mogę wykręcić.
Miałam bardzo dużo nadziei, ponieważ e, koleżanka z YouTube polecała mi ten produkt. No i nie wyszło, także mam nadzieję, że te zakupy Wam się podobały. Dajcie koniecznie znać, e, co z tych produktów Was zaciekawiło. Ja będę Was informować na bieżąco, jak mi się sprawdzają te kosmetyki, także e, czekajcie na ulubieńców, czekajcie na produkty godne uwagi, ponieważ w połowie miesiąca zrobię Wam na pewno taki filmik. E, tylko muszę się po prostu zastanowić, e, co by się nie pojawiło w ulubieńcach, a co by się pojawiło właśnie w tym filmiku, żeby po prostu nie dublować tych produktów. Także e, czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Kciuki w górę zostawiajcie, jeżeli oczywiście e, przypadło, przypadły Wam do gustu, e, do gustu zakupy. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, hej!